Witam serdecznie. Jest to krótki poradnik na temat posługiwania się systemem Joomla dwa i pół, a konkretnie panelem administracyjnym tego systemu. Aby dostać się do panelu administracyjnego, należy się do niego zalogować. W tym celu należy w pasku adresu przeglądarki internetowej wpisać adres, który otrzymaliśmy od osoby bądź też firmy, która przygotowała dla nas stronę, a następnie powinniśmy się zalogować. Tutaj również należy wpisać informacje otrzymane od naszego usługodawcy, czyli użytkownik i hasło. I dalej klikamy zaloguj. Widzimy teraz podstawowy ekran panelu administracyjnego. Główne jego elementy to przycisk Zaplecze. Klikając na ten przycisk zawsze wrócimy do tego podstawowego widoku panelu. Tak na przykład jeżeli przejdziemy gdzieś w głąb systemu i chcemy szybko wrócić do początku, to wystarczy kliknąć tutaj właśnie ten, na ten przycisk Zaplecze. Oprócz tego mamy tutaj do dyspozycji menu, czyli dostęp do poszczególnych paneli ustawień systemu. Mamy również panele, które ułatwiają dostęp do takich najważniejszych ustawień systemu. Oprócz tego dwa ważne przyciski to jest przycisk Wyloguj w prawym górnym rogu, umożliwiający wyjście z panelu, oraz przycisk Pokaż witrynę, który umożliwia nam podgląd naszej witryny od strony frontowej, czyli możemy zobaczyć to, co widzą wszyscy użytkownicy. Jest to bardzo wygodne, ponieważ na sąsiedniej zakładce możemy śledzić dokonywane zmiany w panelu. W systemie Joomla możemy zablokować stronę dla użytkowników z zewnątrz. W tym celu należy wejść do menu Witryna, konfiguracja globalna. Upewniamy się, że jesteśmy na stronie witryna i w polu witryna wyłączona zaznaczamy opcję tak. Dalej zapisujemy zmiany. Zmiany możemy zapisać na dwa sposoby. Pierwszy z nich to przycisk Zapisz, który pozwala zapisać zmiany i pozostać w okienku bez wychodzenia.
Drugi to zapisz i zamknij. Przycisk ten umożliwia zapisanie zmian i wyjście z tego okna edycyjnego. Sprawdzamy zmiany, odświeżając stronę witryny. Rzeczywiście widać, że witryna została zablokowana. Wracamy do pulpitu. Przejdziemy jeszcze raz do okna edycyjnego. Odblokujemy stronę, zapiszemy zmiany i sprawdzimy na zakładce, czy rzeczywiście została witryna odblokowana. Wszystko się zgadza. Wracamy do panelu administracyjnego. Kolejnym ważnym miejscem w panelu administracyjnym jest panel media. Za pomocą tego panelu będziemy zarządzać zdjęciami oraz katalogami. Zdjęcia oczywiście będziemy wykorzystywać później do umieszczania na naszej stronie. Mamy tutaj do dyspozycji dwa widoki, szczegółowy oraz miniatury. Natomiast w lewej części widzimy drzewko, które pokazuje nam dostępne katalogi. Zaś w białym okienku po prawej stronie widzimy zawartość tych katalogów. Są to albo podkatalogi, albo po prostu zdjęcia. Bardzo łatwo możemy utworzyć nowy katalog, wpisując jego nazwę tutaj pod białym polem. Utworzymy sobie katalog o nazwie Mój katalog. Ważne jest, żeby w nazwie nie było spacji. I klikamy Utwórz katalog. Mamy już swój katalog. Przejdziemy do niego klikając jednokrotnie. Możemy teraz dodać nowe zdjęcie do naszego katalogu. Zdjęcia wczytujemy tutaj za pomocą tych poniższych opcji. Klikamy na przycisk Przeglądaj. Wybieramy zdjęcie z dysku i klikamy na Rozpocznij wczytywanie. Zdjęcie pojawiło się w górnym białym polu, to znaczy, że już jest na serwerze. Dodamy sobie przy okazji jeszcze może dwa kolejne zdjęcia. Zwracam uwagę, że można tutaj zaznaczać kilka zdjęć jednocześnie. Możemy zaznaczyć na przykład trzy zdjęcia. Klikamy Open i rozpocznij wczytywanie.
Zdjęcia zostały dodane. Znaczy to, że są dostępne na serwerze i możemy je w łatwy sposób użyć już na naszej stronie. Istotne tutaj jest to, że te zdjęcia powinny być zoptymalizowane, to znaczy nie powinny mm, mieć zbyt wielkiej objętości. Tak, przyjmuje się, że rozsądna objętość takiego zdjęcia to kilkanaście, kilkadziesiąt, maksymalnie kilkaset kilobajtów. Natomiast rozmiar najczęściej wykorzystywany to tysiąc dwadzieścia cztery piksele w szerokości, tysiąc sześćset, maksymalnie tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli. Zdjęcia możemy w łatwy sposób usuwać, klikając na te czerwone znaczki. W taki sam sposób moglibyśmy również usuwać katalogi. Wrócimy do głównego panelu. Przejdziemy teraz do menu artykuły, artykuły i dowiemy się, w jaki sposób zedytować tekst na naszej stronie. Widzimy tutaj jakiś tekst z jakimś tytułem. Aby zmienić coś w tym tekście, to właśnie tutaj w artykułach musimy odnaleźć pozycję w takim tytule. Wyświetla się nam tutaj tylko teraz dwadzieścia artykułów, więc musimy kliknąć, aby rozwinąć listę. Tak, jest tutaj ten artykuł. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę, że ponieważ tutaj widać taką kuleczkę, oznacza ona, że ktoś przed nami edytował ten artykuł, bądź my z, w innej przeglądarce, czy też w innym komputerze robiliśmy to. W takiej sytuacji należy najpierw kliknąć na tą kółeczkę, aby ją odblokować. Wtedy dopiero można wejść do danego artykułu. Wyjdziemy z tego artykułu, bo nie, nie ten artykuł chcieliśmy edytować. Wrócimy do, do tego, który nas interesuje. Tak, widzimy tutaj treść, która jest o, widoczna również dla użytkowników przeglądających stronę. Mamy tutaj do dyspozycji um, taki edytor, za pomocą którego możemy formatować tekst. Możemy na przykład go pogrubić, pochylić, podkreślić, przekreślić. Możemy tekst justować, Możemy tutaj również za pomocą tego edytora dodawać linki. Wystarczy zaznaczyć tekst, kliknąć na ikonkę tutaj tego łańcuszka, wpisać tutaj jakiś konkretny link. Teraz dodamy sobie zdjęcie, które wcześniej załadowaliśmy w panelu Media. Zaznaczam w tym celu miejsce, w którym chcę zobaczyć to zdjęcie. Klikam na przycisk grafika. W moim katalogu odnajduję zdjęcie, które mnie interesuje, zaznaczam go i wstawiam. Takie zdjęcie możemy dodatkowo jeszcze zaznaczyć i na przykład um, spowodować, żeby ono było wyrównane do prawej strony. Zapisujemy zmiany, sprawdzamy stronę. Rzeczywiście zdjęcie znalazło się na stronie. Możemy teraz wrócić do głównego okna zaplecza. Jeżeli to są wszystkie zmiany, które chcieliśmy dokonać, po prostu wylogowujemy się z systemu.